Gdyby ktoś zapytał Kacpra Zielińskiego, kim była jego matka, odpowiedziałby bez wahania: najsilniejszą osobą, jaką znałem. Halina Zielińska pracowała przez ponad trzydzieści lat jako pielęgniarka w miejskim szpitalu w Łodzi. Wychowywała Kacpra samotnie, w małym mieszkaniu z wielkiej płyty przy ulicy Wróblewskiego. Nigdy nie mówiła o ojcu. Gdy Kacper próbował pytać, odpowiadała jedynie krótkim „to nieistotne” i wracała do obierania ziemniaków albo prasowania mundurka. Czasami jej oczy zamykały się na sekundę dłużej niż zwykle. Ale milczenie było żelazną zasadą w ich domu. Śmierć Haliny przyszła nagle. Zawał. Była sama w kuchni z gotującą się zupą na gazie. Sąsiadka z naprzeciwka poczuła zapach przypalonego garnka i zaalarmowała pogotowie. Ale było już za późno. Kacper dowiedział się o wszystkim godzinę później, będąc w pracy. Montował reklamy świetlne na elewacjach biurowców. Tego dnia, wisząc na rusztowaniu na dziesiątym piętrze, odebrał telefon, który sprawił, że jego kolana zadrżały. Pogrzeb odbył się w deszczu. Padało tak, jakby niebo opłakiwało kobietę, która nigdy nie skarżyła się na życie. Przy trumnie było kilka koleżanek z pracy, sąsiedzi, kuzynka z Wrocławia i on, syn, który trzymał się kurczowo czarnego parasola, jakby to była ostatnia rzecz łącząca go z matką. Po wszystkim, gdy ludzie już się rozeszli, podszedł do niego mężczyzna w granatowym płaszczu z teczką w ręku. Przedstawił się cicho. Mecenas Piotr Nowacki. Miał spokojny głos i oczy człowieka, który widział wiele łez. Powiedział tylko jedno zdanie. Pana mama zostawiła testament. Prosiła, by jego treść została ujawniona wyłącznie panu i wyłącznie przeze mnie, osobiście. Kacper nie rozumiał. Jaki testament? Przecież jego matka nie miała nic poza mieszkaniem i kilkoma oszczędnościami. Nigdy nie wspominała o żadnym majątku, o żadnej tajemnicy, ale w spojrzeniu mecenasa było coś więcej. Coś, co sprawiło, że młody mężczyzna poczuł lód na karku. Jakby zbliżało się coś, co zmieni jego życie. Nie tego dnia, ale wkrótce. Zgodzili się spotkać za dwa dni w kancelarii w centrum miasta. Kacper wrócił do pustego mieszkania, gdzie wszystko pachniało matką, ziołowym mydłem, kawą rozpuszczalną i starego typu dezodorantem. Usiadł przy stole i patrzył w ścianę. Przez chwilę miał wrażenie, że Halina zaraz wejdzie, poprawi mu kołnierz i zapyta, czy zjadł coś ciepłego. Ale nikt nie przyszedł. Zostało tylko echo przeszłości i zamknięta koperta, której jeszcze nie widział, ale już ją czuł, jak ciężar na piersi. Jeśli ten fragment cię poruszył, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Kolejna część tej historii już wkrótce. Dwa dni minęły powoli, jakby czas zatrzymał się w miejscu. Kacper chodził po mieszkaniu jak cień, nie mogąc znaleźć sobie miejsca.
Przeglądał zdjęcia z dzieciństwa, listy zakupów zapisane drobnym pismem matki, książki kucharskie z notatkami na marginesach. Każdy przedmiot zdawał się mówić, to była ona, ale jej już nie ma. W dzień spotkania z mecenasem ubrał się tak, jak matka nauczyła go na ważne okazje. Czysta koszula, granatowa marynarka, buty wypastowane dzień wcześniej. Pogoda była chłodna, typowa dla wczesnej jesieni. Przechodnie spieszyli się w swoich sprawach, a on czuł się, jakby świat zewnętrzny należał do innej rzeczywistości. Kancelaria znajdowała się na pierwszym piętrze starej kamienicy przy ulicy Piotrkowskiej. Drewniane schody skrzypiały pod jego stopami. W środku panował półmrok, zapach papieru, skóry i dawno zaparzonej kawy. Sekretarka skinęła głową i wskazała drzwi z matowym szkłem. Mecenas Nowacki siedział przy dużym, ciemnym biurku. Powitał Kacpra z powagą, ale nieformalnie. Wskazał miejsce naprzeciwko, wyjął teczkę i po chwili milczenia powiedział: Pana matka skontaktowała się ze mną pół roku temu. Poprosiła, by sporządzić testament w formie szczególnej. Nie chciała, by nikt poza panem znał jego treść. Powiedziała, że pewne sprawy powinny zostać wyjaśnione dopiero po jej śmierci. Kacper czuł, jak jego serce zaczyna bić szybciej. Patrzył na adwokata, próbując zrozumieć, dokąd to wszystko zmierza. Mecenas wyjął kopertę, żółtą, z nazwiskiem napisanym ręką Haliny. Położył ją przed nim. Przeczyta pan tu przy mnie? Czy woli pan sam? Kacper wziął kopertę z namaszczeniem. Jej waga wydawała się większa niż powinna. Otworzył ją ostrożnie, jakby każde drgnięcie mogło zniszczyć coś kruchego i nieodwracalnego. W środku był pojedynczy arkusz papieru. Zaczął czytać na głos, głosem cichym, ale pewnym. Kacprze, jeśli czytasz ten list, to znaczy, że nie zdążyłam ci wszystkiego powiedzieć. Nie miałam odwagi. Przez całe życie starałam się cię chronić. Przed światem, przed bólem, przed prawdą. Ale nie można żyć wiecznie w cieniu. Twój ojciec nie odszedł. Nie porzucił nas. Został zmuszony do zniknięcia. I ja w tym uczestniczyłam. Pewne rzeczy, które zrobiłam, były dla twojego dobra, ale nie jestem dumna. Musisz teraz sam zdecydować, co zrobisz z tą wiedzą. W sejfie, którego kod to data twoich narodzin od tyłu, znajdziesz dokumenty. One powiedzą ci więcej. Kocham cię. Przepraszam. Mama. Kacper zamarł. Słowa odbijały się w jego głowie jak echo w pustej sali. Został zmuszony do zniknięcia? Co to znaczyło? Jaki sejf? Jakie dokumenty? Patrzył na list, a potem na mecenasa, jakby oczekiwał, że ten da mu odpowiedzi. Czy pan coś wie? Zapytał.
Co ona miała na myśli? Nowacki pokręcił głową. Powiedziała tylko, że prawda może zaboleć i że nie chce pana zostawić z pytaniami bez odpowiedzi. To wszystko. Kacper wstał. Trzymał list w rękach, które lekko drżały. Czuł się, jakby ktoś wyrwał mu grunt spod nóg, ale jednocześnie jakby po raz pierwszy w życiu zobaczył przed sobą drogę, którą musi przejść. Wiedział, że tej nocy nie zaśnie. Musiał znaleźć sejf. Mieszkanie przy ulicy Wróblewskiego było ciche jak nigdy wcześniej. Kacper wszedł do środka i nie zapalił światła. Przez chwilę stał w ciemności, wsłuchując się w tykanie zegara w kuchni. Jego myśli były roztrzaskane, jakby list matki nie był papierem, ale granatem rzuconym w jego dotychczasowe życie. Sejf. Nie miał pojęcia, gdzie Halina mogła ukryć coś takiego. Nigdy nie widział żadnego sejfu. Dom był prosty, uporządkowany, niemal ascetyczny. Ale teraz, gdy czytał te słowa, czuł się, jakby każdy przedmiot mógł kryć drugie dno. Rozpoczął poszukiwania. Zaczął od szafy w sypialni, odruchowo przeglądając między starymi swetrami, kartonami z książkami, pudłem z jego dzieciństwa. Nic. Zatrzymał się przy komodzie. Szuflada z dokumentami, paszport, pity, świadectwa pracy, recepty, wszystko co znał. Ale za nimi, w tylnej części, palce Kacpra wyczuły coś nietypowego. Deska, która lekko drgała pod naciskiem. Wysunął ją. Za nią było puste miejsce, niewielkie wgłębienie w ścianie, a w nim metalowa skrzynka z pokrętłem. Serce zabiło mu mocniej. Sejf. Wpisał datę swoich urodzin od końca. Dzień, miesiąc, rok. Czuł, jak palce się pocą, jak każda cyfra wydaje się ważyć tonę. Przekręcił pokrętło i... klik. Zamek puścił. W środku leżała cienka teczka i stary, zniszczony notatnik z pożółkłymi stronami. Na wierzchu kartka z napisem „Zacznij od dziennika”. Usiadł przy stole. Otworzył notatnik. Pierwsza strona. Luty, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Nie śpię od dwóch nocy. On zniknął. Nie mogę o tym nikomu mówić. Ale jeśli kiedykolwiek zginę nagle, jeśli nie zdążę wyjaśnić, prawda musi wyjść na jaw. Kacper powinien wiedzieć, kim jest naprawdę. Notatki ciągnęły się przez wiele lat. Nie były codzienne, ale pojawiały się momenty gęste od emocji. Widziałam go na dworcu. Patrzył na mnie z oddali. Nie podszedł.
Nie wiem, czy mnie poznał. Albo wysłałam kolejny list do tej kobiety. Wiem, że go ukrywa, wiem, że żyje. Im dalej czytał, tym bardziej jego obraz dzieciństwa się chwiał. Dowiadywał się o człowieku, którego nigdy nie znał, ale który był obecny w tle całego życia. Ojciec, według Haliny, był działaczem opozycyjnym w czasach P R L u. Został zmuszony do ucieczki po tym, jak odmówił współpracy z S B. Halina, będąca wtedy pielęgniarką w szpitalu wojskowym, pomogła mu w ucieczce, łamiąc tym samym kilka poważnych zasad służbowych. Groziło jej więzienie. W zamian za milczenie i bezpieczeństwo Kacpra zawarła milczący pakt. Kontakt z ojcem miał zostać całkowicie zerwany. Nie była to bajka o bohaterstwie. To była historia o strachu, lojalności i desperackiej próbie ochrony dziecka przed systemem, który niszczył ludzi. Ostatnia notatka była sprzed roku. Myślę o nim coraz częściej. Czy jeszcze żyje? Czy kiedykolwiek odważy się wrócić? Nie wiem. Ale wiem, że nie mogę zabrać tej tajemnicy do grobu. Kacper zasługuje na prawdę. Kacper siedział przy stole do późnej nocy. Notatnik był cięższy niż się wydawał. Nie przez papier, ale przez wagę historii. Jego matka nie była tylko cichą, zapracowaną kobietą. Była kimś, kto zaryzykował wszystko. A jego ojciec, czy wciąż żył? Czy był gdzieś, może w Niemczech, może w Szwecji, może tuż za rogiem? W teczce znalazł jeszcze jedno. Zdjęcie. Czarno-białe, z lat osiemdziesiątych. Mężczyzna o oczach bardzo podobnych do jego własnych. Z tyłu. Marzec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty. Zakopane. Wiedział, że musi tam pojechać. Zakopane to miejsce, gdzie wszystko mogło się zacząć albo skończyć. Zakopane. Samo brzmienie tego słowa niosło w sobie coś surowego, coś pełnego wspomnień, których Kacper nigdy nie miał, ale które teraz wydawały się częścią jego historii. Wsiadł do pociągu z Łodzi o świcie. Jechał z plecakiem, w którym miał kopię notatek matki, zdjęcie mężczyzny i termos z herbatą malinową, który przygotował z odruchu. Halina zawsze parzyła taką herbatę, gdy ktoś miał przed sobą ważną rozmowę albo długą podróż. Przez okno widział zmieniający się krajobraz. Zindustrializowane obrzeża miasta ustępowały miejsca polom, potem lasom, aż w końcu pojawiły się wzgórza. W głowie kłębiły się pytania bez odpowiedzi. Czy naprawdę znajdzie tam coś więcej niż cień? Czy człowiek ze zdjęcia w ogóle żyje? Czy to wszystko nie okaże się iluzją zbudowaną z tęsknoty i fragmentów? Wysiadł na stacji wieczorem.
Powietrze w Tatrach było inne, czystsze, ostrzejsze, z zapachem drewna i wilgotnych liści. Zakopane tętniło życiem turystycznym, ale gdzieś pod warstwą pensjonatów i kramów z oscypkiem kryło się coś cichego, coś starego. Zatrzymał się w małym pensjonacie prowadzonym przez starszą kobietę, która wyglądała, jakby pamiętała jeszcze czasy P R L u. Pokój był prosty, ale ciepły. Z okna widać było Giewont, którego kontur rysował się na tle ciemniejącego nieba. Nazajutrz ruszył do biblioteki miejskiej. Szukał śladów. Przejrzał lokalne gazety z lat osiemdziesiątych. W jednej z nich, z marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego, znalazł krótką wzmiankę o wypadku w schronisku pod Nosalem. Brak szczegółów, tylko inicjały. A Z. Mężczyzna około trzydziestu lat, hospitalizowany, potem zniknął. Żadnych dalszych danych. Ale w księdze meldunkowej z tamtego roku w jednym z pensjonatów widniało nazwisko, które ścisnęło mu gardło. Andrzej Zieliński. Pokój numer siedem, zameldowany na trzy dni. Poprosił o możliwość obejrzenia archiwum meldunkowego. Starszy recepcjonista, zaskoczony, ale poruszony dokumentami, które Kacper mu pokazał, zgodził się po cichu. Ten pokój już nie istnieje. Po remoncie wszystko się zmieniło, powiedział. Ale nazwisko Zieliński. Kojarzę. Tu przyjeżdżali co jakiś czas ludzie z Warszawy. Cisi zawsze patrzyli za siebie. Kacper wyszedł stamtąd z dziwnym uczuciem, mieszaniną frustracji i determinacji. Wieczorem, siedząc na ławce przed pensjonatem, wyjął zdjęcie ojca. Patrzył na nie długo. Mężczyzna stał w tle, jakby próbował nie rzucać się w oczy, a jednak jego obecność była silna. Czoło wysokie, brwi gęste, spojrzenie poważne. Podobieństwo niepokojące. Kacper dotknął palcem twarzy na zdjęciu, jakby mógł ją przywołać do życia. Następnego dnia odwiedził parafię, której dzwonnica widniała w tle na zdjęciu. Pokazał fotografię proboszczowi. Starszy ksiądz po chwili namysłu skinął głową. Tak, pamiętam tego człowieka. Przyszedł do nas kilka razy. Pytał o możliwość spowiedzi poza godzinami. Mówił, że nie może zostać zbyt długo. Zniknął nagle. Ale powiedział wtedy coś, co mnie uderzyło. Że jego syn nigdy nie będzie wiedział, kim on naprawdę był. I że może to lepiej. Dla Kacpra te słowa były jak uderzenie. Przez chwilę nie mógł oddychać. Czy ojciec żył przez te wszystkie lata w cieniu, obserwując z daleka? Czy próbował wrócić, ale się bał? Ostatnim śladem była kobieta, którą Halina wspominała w notatniku. Ta kobieta, która go ukrywa.
Dzięki staremu adresowi znalazł ją. Mieszkała w małej wiosce pod Nowym Targiem. Miał w ręku zdjęcie, dokumenty, list matki i tysiąc myśli, które plątały się bez końca. Gdy stanął pod drzwiami drewnianego domu, miał ochotę zawrócić. Ale wtedy usłyszał cichy głos za sobą. Kacper? Odwrócił się. Przed nim stała kobieta w wieku matki, może nieco starsza. Twarz pomarszczona, ale oczy żywe. Spojrzenie przenikliwe. Wiedziałam, że kiedyś przyjdziesz. Twoja matka mówiła, że jesteś uparty. Chodź. Czas poznać prawdę. Dom, do którego wszedł, pachniał starym drewnem, suchymi ziołami i czymś jeszcze, może kurzem czasu, który płynął tu wolniej niż gdziekolwiek indziej. Kobieta, która go powitała, przedstawiła się jako Jadwiga. Jej głos był spokojny, ale nosił w sobie coś z ciężaru przeszłości. Twój ojciec mieszkał tu przez kilka lat, powiedziała, nalewając herbaty do ceramicznych kubków. Zmieniał nazwiska. Czasem Andrzej, czasem Marek. Dla sąsiadów był wdowcem z Warszawy. Ale dla mnie był człowiekiem, który każdego dnia patrzył przez okno z nadzieją, że kiedyś cię zobaczy. Usiedli przy stole. Jadwiga wyjęła starą, zakurzoną skrzynkę i położyła ją przed Kacprem. Zostawił to dla ciebie. Wiedział, że pewnego dnia zapukasz do tych drzwi, ale ostrzegał. Jeśli nie jesteś gotowy na całą prawdę, nie otwieraj od razu. Kacper nie czekał. Jego ręce, drżące z emocji, otworzyły wieko. W środku były listy. Dziesiątki listów. Każdy z nich zaczynał się tak samo. Synku. Ojciec pisał przez lata. Opisywał swoje życie w ukryciu. Lęk, że sprowadzi niebezpieczeństwo na Halinę i Kacpra, jeśli się ujawni. Tęsknotę za chwilami, których nigdy nie mieli. Drobne wspomnienia, pierwszy ząb, który przegapił, pierwszy dzień szkoły, którego nie widział. Znał każdy szczegół z relacji Haliny, która pisała do niego przez zaufanych ludzi. Twoja mama była silniejsza niż ktokolwiek, kogo znałem, pisał w jednym z listów. Oddała wszystko, byś miał spokojne dzieciństwo, a ja żyłem w cieniu, bo nie miałem odwagi złamać układu, który nas chronił. W jednym z listów znalazł też zdjęcie. Jego ojciec już siwy, z brodą, trzymający coś w rękach. Z tyłu drewniany koń, który dla ciebie zrobiłem. Nigdy ci go nie dałem. Kacper poczuł, jak łzy spływają mu po policzkach. Nie płakał od pogrzebu. A teraz? Teraz pękło w nim coś, co trzymał przez całe życie. Czy on żyje? Zapytał szeptem. Jadwiga spojrzała mu w oczy. Nie. Umarł dwa lata temu. Na serce. Pochowaliśmy go tutaj, niedaleko. Zgodnie z jego wolą, bez nazwiska, bez nagrobka. Ale jeśli chcesz, mogę cię zaprowadzić.
Pogoda była mglista. Wąska ścieżka prowadziła przez las, aż do małej polany. Między drzewami, pod starą sosną był prosty kamień, bez napisu. Kacper uklęknął. Położył dłoń na ziemi. Przepraszam, że cię nie znałem, wyszeptał. Ale teraz wiem. I dziękuję. Wrócił do Łodzi kilka dni później, z listami, zdjęciami i sercem pełnym sprzecznych uczuć. Ból mieszał się z ulgą, brak z wdzięcznością. Zrozumiał, że jego matka nie była kobietą pełną tajemnic, lecz kobietą, która przez lata dźwigała prawdę, by go chronić. A ojciec nie był tchórzem. Był człowiekiem złamanym przez czasy, ale nigdy przez miłość. W pewien wieczór usiadł przy biurku. Włączył komputer. Otworzył nowy dokument i zaczął pisać. Mam na imię Kacper. Chcę wam opowiedzieć historię moich rodziców. O ich milczeniu, ich miłości. I o tym, co zostało mi przekazane w testamencie, którego treść znał tylko jeden człowiek. Jeśli ta historia cię poruszyła, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Dziękujemy, że byliście z nami do końca tej podróży.